Witam Was, panie i panowie, z tej strony Sołtys. Draftujemy format Born of the Gods Theros Theros na potrzeby serwisów oczywiście Psychatog.pl i Gamesmasters. No i pierwszy booster jest umiarkowany, bądźmy szczerzy. Karametra no nie jest zbyt dobrą kartą w Limited moim zdaniem. Jestem też ciekawy jej ceny, ale wydaje mi się, że też nie jest jakaś wybitna. Nie sądzę, aby była coś specjalnego warta. No właśnie, nic nie jest warta, więc moim zdaniem to trzeba sobie tą kartę po prostu darować. No najciekawszą kartą wydaje mi się być tutaj ten River Trawler. Springleaf Drum też jest niezły z wszystkimi inspiratorami. Ale jednak chyba taki Gravedigger wygląda najciekawiej. Niekoniecznie lubię grać czarnym, no jest ok, ale nie jest jakiś rewelacyjny, ale wydaje mi się, że w tym boosterze to jest najlepsza karta po prostu. Co o tym boosterze oczywiście bardzo źle świadczy, bo to jeżeli ten koleś jest najlepszą kartą, to to jest naprawdę słaby booster. Whelming Wave moim zdaniem mocno przereklamowana karta. Wielu ludzi ją jakoś wysoko ceni. Nie jest może fatalna, ale moim zdaniem nie jest jakaś wybitna. Akroan Phalanx bardzo solidny pick. Podobnie Eidolon niezły. Skyguard oczywiście solidny. Asphyxiate fajnie działa z naszym pierwszym pickiem. I wydaje mi się, że właśnie Asphyxiate jest najlepszy tutaj do zabrania. Skyguard oczywiście jest bardzo silny. Phalanx też. Ale to nie są karty chyba. Znaczy Skyguard na pewno jest kartą, dla której można próbować iść w biały, ale myślę, że wolę zachować jednak kierunek na czarny kolor. I zobaczyć oczywiście, co się będzie dalej dziać. W tym boosterze jest Adder, który jest średni. Removal takiej też średniej klasy. Bardzo solidny, zielony koleś, Trumpeter. I pozostałe karty są raczej średnie. Myślę, że jednak Trumpeter jest najlepszą kartą. Lubię grać tym połączeniem kolorów też, więc to jest chyba dobry wybór. <coughs> No i Pseudomama. Pseudomama jest naprawdę ciekawa. No może troszkę przydrogawa, ale jednak ta opcja robienia card advantage w kółko jest bardzo solidna. Wolf jest też rzeczywiście dobry, Tytan, ale myślę, że te karty są jednak gorszej klasy niż ten Uncommon. Więc trzymamy się tego czarnego koloru.
No i Asphyxiate numer 2, tym razem w wersji foil. Czemu nie? Myślę, że jednak taki klasowy removal jest fajny w takich dekach. No i oczywiście Harpia. Też bardzo solidny, bardzo solidny stwór. Kto wie, czy nie skończymy w ogóle w monoblok, jak tak dalej pójdzie. Byłoby to dosyć zabawne. Tutaj w sumie albo ten Starbreaker jest w miarę ok, ale nie wiem, czy chcę jeszcze iść w ten zielony dla jednej karty. Mogę chyba spokojnie zabrać sobie po prostu Pillar of War, który jest fajnym, defensywnym gościem. Z nakładkami staje się oczywiście bardziej ofensywny trochę. Ragemonger w teorii jest niezły, ale myślę, że jednak Pillar jest ciekawszy mimo wszystko. Kolejny Ragemonger, ciekawe, ale dla nas jednak Wait. Szczególnie, że mam tego Trawlera, prawda? To Wait staje się znacznie lepszy z Trawlerem. W tym boosterku najbardziej chyba solidną kartą jest Disciple, ewentualnie Revoke Existence. Warchanter of Mogis jest ok, powiedzmy, nic specjalnego, ok. W teorii można nim grać, w praktyce jest taki sobie. Myślę, że zabiorę sobie jednak Revoke Existence, żeby komuś skontrować. Ewentualnie mogę wciąż grać z białym kolorem, prawda? No, w tym boosterku Reveler jest ok, Mortal's Resolve, Dreamfinder taki sobie. No, zabierzemy Resolve'a. Gdyby się okazało, że jednak zielonym będę grał, to będzie fajna karta. No, generalnie mam deck z dużą ilością removalu, co zawsze mnie cieszy, bo jednak no removal jednak w limited wiadomo, jest bardzo istotny. Natomiast co mnie martwi, to mała ilość dropów za dwa. W zasadzie nie istnieją dropy za dwa. To oczywiście znowu Weight of the Underworld. Tu zabierzemy chyba Hold at Bay. Schowamy na razie, bo chociaż w sumie zostawię na razie te kolory. A na pewno czarnym chcę grać, prawda? Dobra, weźmiemy sobie tego Warchantera. Kolejny Hold at Bay. No, jest ok, myślę. Nie jest jakoś super, ale jest ok.
Możemy spokojnie schować. To raczej też nie jest karta do maina. No okej, dostajemy Antusę, oczywiście bardzo dobra karta. Alternatywą jest Sib of Hemlock, jednak trochę gorszy. Maruder fajnie byłoby, żeby obrócił stół, ale szansa na to jest w zasadzie żadna. Jak on obróci stół, to praktycznie jesteśmy pewni, że gramy tylko my czarnym. Więc no może wróci do mnie Pharika Cure, może wróci Sib, chociaż wątpię w to. Ale myślę, że jednak ta Antusa jest tutaj najciekawszym pikiem. Schowam tego Revoke'a i zobaczymy, jak to wygląda pod kątem dropów. Ten Mogis jest taki sobie, myślę, że go sobie schowam na razie. Antusa oczywiście też sama z siebie jest taka sobie. Jeszcze potrzebuje trochę sztuczek do działania. W tym boosterze jest Ordeal. No i tyle. Myślę, że go zabiorę jednak. Mam jeszcze na razie mało dropów, z którym on fajnie działa. Jakichś tanich. Ale mam plan, żeby jednak te dropy tanie gdzieś tam dobrać. Więc spróbujemy szczęścia. Driada jest bardzo fajna i Emisariusz też jest bardzo fajny. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę brak dropów za dwa, lepiej jest zabrać Driadę. Aczkolwiek ten Emisariusz naprawdę silny. I ten zielony jest jeszcze na tyle mało, że tak powiem, reprezentowany, że możemy sobie podarować chyba na razie Driadę, aczkolwiek mogę tego żałować, ale wydaje mi się, że jednak wolę być na razie w tym czarnym mocno. O właśnie. Między innymi z powodu takich kart jak późne merchanty. Bardzo późny merchant, oczywiście zabieramy go z miejsca. No potencjalnie oczywiście Wilk jest grywalny w takim deku. Myślę, że jednak zabiorę sobie Unicorna, bo ten deck ma jednak tą potrzebę wykorzystywania many. Oczywiście Erebos Emissary to jest gdzieś koło szóstej tury, prawda? Pseudo Mama potrzebuje też tej many ekstra, więc to zawsze jest fajnie mieć tą manę ekstra. Unicorn oczywiście sam z siebie nie jest jakiś świetny, ale myślę, że absolutnie grywalne. No i oczywiście Akroan Horse, moim zdaniem w takim deku to jest super sprawa. Szczególnie biorąc pod uwagę, <clears throat> że No na razie nie za bardzo mamy jakieś opcje sobie radzenia z agro, prawda? Więc to jest chyba dobra opcja. I tutaj myślę, że Viper's Kiss jednak lepsze niż... Znaczy lepsze. Oczywiście Harpia jest ok. No nie wiem sam. To jest, znaczy bardzo mnie martwi to, że mam bardzo słaby start, tak? Za dwa po prostu jest dziura, nie ma tu nic. I chciałbym go polepszyć, ale no chyba jednak wezmę tą harpię wciąż. Wciąż jest trochę lepsza jednak. I tutaj zdecydowanie Disciple of Phenax. Dobry drop. Tych czwórek oczywiście już trochę jest, ale... O proszę, wrócił Maruder, to jest bardzo ciekawe. W ogóle wrócił cały czarny. Więc czarny w ogóle nie jest jakby zbierany. Zabiorę chyba tego Marudera jednak. To jest chyba zbyt dobra karta, żeby ją podarować. No w tym boosterku zabierzemy coś dla agro. Tu możemy zabrać chyba to. Rescue from the Underworld. Lampad jest ok, ale mam tyle czwórek. Oczywiście on też jest szóstką, prawda? Ale myślę, że jednak wolę zabrać to. Traveler's Amulet jest ok. Na wypadek jakiegoś splasha. Oczywiście szkielet jest kiepski. Raczej nie będę nim grał. No i tak to wygląda. Schowamy landy. Schowamy biały kolor. <clears throat> Schowamy chyba jeszcze amulet. Na razie można schować. Ok, kolejny booster. No i tu już myślę, że bez dwóch zdań Driada. Też ten koleś jest ok, ale jednak Driada jest chyba ważniejsza w tym deku. Potrzebuję dropów za dwa. No umiarkowanie dobry booster. Jest chyba tylko Read the Bones dla mnie. To jest też ok, powiedzmy. Sideboard na czarny chyba będzie niepotrzebny, bo wydaje mi się, że nikt nie gra czarnym. Oprócz mnie. Generalnie słaba paczka. To jest drugi pick i tu nie ma już w zasadzie specjalnego wyboru. Można zabrać chyba to Artisan Sorrow jako odpowiedź na enchantmenty. No jest drop za dwa, Fleshmound Steed. Oczywiście jest też fajna inwokacja. Ale chyba jednak nie jestem w stanie podarować dropa za dwa, bo to by się skończy bardzo źle dla mnie.
No i Mister Asp, oczywiście trudno go podarować. I tak myśląc, co mogę z tych kart tutaj podarować, to na razie to by wyglądało w ten sposób. To jest deck na pewno silny, aczkolwiek jednak no trochę wolny jednak, tak? Troszkę wolny, który może mieć problemy z jakimiś szybkimi rozdaniami. <coughs> Ale na pewno jest bardzo fajny na late game. Ta Antusa też myślę o niej, co ona jest w stanie mi zaoferować. Mam jedną tanią sztuczkę, to jest chyba mało. Nawet nie wiem, czy ona się zmieści tak naprawdę. To jest oczywiście karta ok. Sama z siebie, no jest 4-5 za 5, więc to jest bardzo ok. Ale no nie wiem, zobaczymy jeszcze. Tu wydaje mi się, że jednak Shredding Winds. Harpia oczywiście też jest opcją, ale myślę, że jednak sideboard na lataki jest ważniejszy dla mnie w tym momencie. No, te Phalanx Lidery krążą strasznie, to jest trochę nieprzyjemne. Chyba go skontruję. Scroach Mark jest oczywiście opcją, ale jednak skontrowanie lidera, kiedy już puściłem jednego wczesnego, myślę, że jest dobrą, dobrą drogą do wygranej potencjalnej. No, deck jest ok, nie jest jakiś super. Na pewno te dropy za 2 by się przydały, jakieś jeszcze z 2. I wtedy bym ewentualnie jakiegoś unicorna mógł wywalić, czy coś w tym stylu. Może jakąś czwórkę jedną, nie wiem, Trumpcera. No ale to też ciężko, ciężko takie karty wyrzucać. No nie wiem, no ciężko jakbym tutaj coś mi wskazać, co mógłbym wywalić. No ewentualnie właśnie albo Pillar of War. Dobra, weźmiemy sobie tego Kissa w takim razie. Pillar of War mógłby zniknąć w teorii. Unicorn mógłby zniknąć w teorii. Ale to są wszystko ciekawe karty, które jednak no fajnie mieć. Okay, weźmiemy Scroach Marka. Weźmiemy Burnished Hearta chyba. No, weźmiemy Burnished Hearta. No, po prostu ja nie lubię takich deków, w których jakby zupełnie oddaję pierwsze tury. To jest takie trochę ryzykowne. No dobra, weźmiemy tego Betrayala, niech będzie. Pewnie nikt czarnym nie gra, tak jak powiedziałem, ale dobra, niech będzie. No zabierzemy Priesta, to jest chyba jedyny tutaj grywalny koleś. W miarę.
To out. Ten Trawler. Z czym on jest tutaj dobry? No, z Driadą jest ok. Z Ordealem. Nawet z tym jest ok. Enchantment Creature musi być. Dobra, czyli to nie działa. Czyli jest dobry z tym. Z tym. I tyle. No nie wiem, wydaje mi się, że ten River Trawler jednak jest za słaby w tym deku. O kurde, jeszcze na koniec dwie bestyje. Tak to wychodzi na to. No zobaczymy zaraz, to się wszystko rozkmini. No na pewno oczywiście ci goście wypadają. No spróbujemy to zaraz jakoś złożyć w jedną całość. Harpia, Gray Merchant na pewno. Phoenix, Wait on the Underworld, River Trawler raczej nie. Harpia, Ordeal, Steed, Scourge Mark, Viper's Kiss. No ten Wanderer jest taki sobie, no nie wiem, można go rozważać, myślę, w tym deku, dlatego że mam po prostu Ordeal. Ale nie jest jakiś specjalnie dobry chyba. Pillar of War. Co mam pod tą kartą? Dobra, jeszcze weźmy te zielone karty, które chcę nimi grać. Na pewno tym, na pewno tym, na pewno tym. Tym też. No myślę, że jednak wolę Fade'a mimo wszystko, dlatego że usuwa poza grę i jest tańszy, co może mieć znaczenie. Artisan Sorrow jest bardzo solidny, ale przy mojej ilości dropów za 4 wolę mieć chyba tańszy removal. Nie wiem, tak mi się wydaje. Poza tym pamiętajmy, że to oczywiście usuwa bogów, prawda? Usuwa niezniszczalne rzeczy, tak? Więc to jest też jakiś atut. To jest takiego, co możemy jeszcze dołożyć. Aha, na pewno Mogis Marauder.
To na pewno jest element do deka, dobry. Myślę, że to minus 3, minus 2 w jednej sztuce wystarczy, nie ma sensu więcej dawać. Nie wiem, czy tym Viper Kiss też grać w mainie. Może to nie jest konieczne. Może lepiej zagrać po prostu Unicornem i Pillar of War. Że na pewno Viper's Kiss jest dobry na aggro wszelkie, prawda? Na aggro mogę się po prostu trochę przebudować. Jeszcze, dobra, koń jest. Mam na aggro konia, to jest duży, duży tutaj plus do walki z aggro, ten koleś. Szczerze powiedziawszy, nie zdarzyło mi się przegrać z aggro, kiedy zagrałem tego gościa w czwartej turze. To jest praktycznie nierealne, bo dostajesz tyle darmowych blokerów, że jeżeli masz jakieś normalne rozdanie i nie czokujesz się na manie czy coś w tym stylu, to w sumie chyba nie ma opcji, to mi się wydaje, żeby jakiś aggro takie standardowo było w stanie to przebić. A oczywiście w late game już zdobywasz przewagę coraz większą. No w teorii mogę tego Viper Kiss dołożyć jako 24 kartę, żeby mieć jakieś opcje na wczesne stwory. Nie wiem, czy ten Fate, ale ten Fate chyba w tym deku będzie ciekawszy, nie wiem. No, ten Artisan Sorrow jest bardzo fajny, bo jednak daje ci ten scry. No i oczywiście jest na instancie. A dobra, jednak zaufam tej karcie. Znaczy, ja wiem, że ona jakby w teorii jest lepsza, ale chciałem trochę koszty obniżyć. Nie wiem, czy to jest w ogóle potrzebne. Mam jakieś dwie karty akceleracji. Nad tym jeszcze myślę, czy mi coś to daje. Enchantment Creature. No mam dwie takie stwory, to jest chyba za mało. Dwa takie stwory, to jest chyba za mało, żeby nim grać. Szkoda, bo to fajna karta, no ale tak się akurat ułożył draft, że nie za bardzo miałem opcję brać gdzieś tego więcej. No tam były jakieś wilki w tym Born of the Gods, coś tam było jeszcze, może trzeba było bardziej w tym kierunku iść, ale chyba niekoniecznie, nie wiem. No jeszcze Ordeal jest taki zastanawiający, powiedzmy, w tym deku, ale znaczy jest dlatego zastanawiający w tym deku, że po prostu ja nie mam za bardzo stworów wczesnych. Nie jestem w stanie za bardzo chyba tego wykorzystać. Nie wiem, czy nie zrezygnować z tej karty w ogóle.
Wtedy mogę założyć na przykład kolejnego Underworlda. Ta karta jest naprawdę ok, znaczy nie jest jakieś super wybitna, ale jest ok, dlatego że przede wszystkim zabija, no bo tak zrobię po prostu. <clears throat> Wiem, że wielu ludzi teraz mówi, co on robi, nie ma Ordeala w deku. Oczywiście Ordeal jest dobry, ale no, przy dwóch stworach za dwa mana szansa, że go zagram jakoś sensownie jest znikoma. Scourge Mark też nie jestem przekonany w ogóle tej karty. Może dlatego ją chcę grać, że jest ten pilar. No i buduję powiedzmy tego Devotion, tak? Ewentualnie mogę zrobić w ten sposób. No, Ordeal włożę, wywalę Viper's Kiss. Bo w tym wypadku mam to minus 3, minus 2. Ewentualnie tam tak, jedno w ten sposób. No nie wiem. Znaczy na pewno ta karta jest taka sobie na agro, prawda? Ten Ordeal. Viper's Kiss ma tą zaletę, że jednak wyłącza parę takich nieprzyjemnych stworów. No i też wyłącza Monstrosity, prawda? No dobra, zostawimy tak, myślę. Nie ma co kombinować. 23 karty. 12-5. To mi się nie podoba na pewno. Myślę, że jednak z 10-7 trzeba zagrać. No i taki deczek myślę, że jest ok. Zapiszemy sobie go od razu, żebym nie zapomniał. Jakieś tam, nie wiem, powiedzmy BG Asphyxiate niech będzie. Ok. Tak, wiem. No myślę, że to jest ok deck. Ok deck.
Jest w stanie zrobić finał na pewno, jeżeli tylko landy mnie nie zdradzą za mocno i startowe ręce, to jestem w stanie nim zrobić finał. Czy wygrać? No nie wiem, to nie jest jakiś taki niesamowity, niesamowity deck, żeby powiedzieć, że no jestem pewien, że nim dam radę, tak? Zresztą wiadomo, że nawet niesamowite decki czasami zawodzą, ale przy odpowiednich rozdaniach jest w stanie, myślę, powalczyć z każdym deckiem, bo jednak sporo, sporo remowalu jak na ten format. No parę niezłych późnych dropów. No zobaczymy, zobaczymy. Submitujemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce.